Opuszczamy nasze dzisiejsze miejsce odpoczynku, które nazywa się Salamander Pokoje and Spa. Maszerujemy w kierunku Rymanowej Zdrój, gdzie zapewne zrobimy przerwę na drugie śniadanie. Będą zapewne spożywane lody, bo już o nich rozmawiamy od kilku dni. Jakoś mamy na nie straszną ochotę. Pogoda w sumie bardzo dopisuje, żeby spożywać takie posiłki jak lody. A wracając jeszcze do pokoju, cóż możemy rzec? Jesteśmy bardzo zadowoleni z pobytu. Pokoje czyściutkie, pachnące ręczniki, wygodne łóżka. Przemili właściciele, którzy wkładają naprawdę całe serce i poświęcają się bardzo temu, co robią. Widać, że zależy im na tym, żeby goście byli zadowoleni. Także jeżeli ktoś będzie maszerował z Komańczy w kierunku Rymanowa przez miejscowość Puławy Górne, to jest po 27 km od Komańczy czerwonym szlakiem, serdecznie polecamy. O, tutaj jest nawet reklama restauracji Amadeus, w której jedliśmy. Jedzonko w restauracji pyszne, dziczyzna, zupa grzybowa, którą jadła Agnieszka, w zasadzie krem z grzybów. No naprawdę niesamowite, niesamowite smaki. A my maszerujemy dalej przez Beskid Niski. Kolejny przystanek, tak jak mówiłem, Rymanów Zdrój. Może trochę pozwiedzamy. Nie mamy dzisiaj zbyt dużo do maszerowania. Czeka nas około 20 km, więc w zasadzie w sumie luzik, no bo co to tylko 20 km. Stara lipa niedaleko bazy namiotowej chyba przepowiada już zbliżającą się jesień. Liście zrzucone, drzewo już praktycznie całkowicie bez listków. Piękny, stary pomnik przyrody.
Rymanów Zdrój. Wymyślone sobie wcześniej lody. Siedzimy już w kawiarni. Dystans, który dzisiaj przeszliśmy, to jest około 12 km. Szliśmy 2,5 godzinki, także całkiem nieźle. Za chwilkę będzie pita pyszna czarna kawka i jedzone lody. Zobaczymy, co tam Agnieszka pysznego przyniesie. Co my tu mamy ze smakołyki? Jest tarta z owocami. Pokaż, Aguś, jak się śmiejesz, jak się cieszysz.
Mati, przestań.
Co? Słodycze? No.
Który chcesz lody?
Które chcę lody? Te. Te.